Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Wyzwania Wężownika. Mamy tutaj w tle dwie rzeczy, <laughs> które są dość ważnymi wydarzeniami. Ale skupmy się najpierw na Arysteuszu, który właśnie staje się dorosłym. Matko, mam nadzieję, że szybko uda nam się spełnić te jego e, cele. <laughs> Bo Tauriel, no właśnie, zaraz zobaczymy. Czy się uda, czy będzie melodyjka? No i teraz nie wiem, czy była melodyjka, bo <laughs> w tym samym momencie Arysteusz te urodziny ma. Chłopie, zaraz zmienimy ci tę fryzurę. Teraz idziecie na przyjęcie. Proszę jeszcze raz się postarać o dziecko z Dorotą. E, tak, generalnie pobrałam sobie Endras Wucher, co daje nam możliwość w parach homoseksualnych również mieć dziecko. E, także fajna sprawa. Postarajcie się o to, bo mam nadzieję, że się uda. Wcześniej zaznaczyłam jej to innymi modami, żeby e, Izyda była w ciąży, ale nie potrafiłam zrobić Doroty, wiecie, jakby jakimś tam dawcą e, genów. Aha, czyli najpierw musisz iść siku? No w sumie rozumiem. A czy ty powiedz mi... Czy ja mogę podejrzeć? Nie jest w ciąży, okej. Dorota, a ty idź się tam staraj, nie? I teraz tak, wy nie rzucacie dyskiem. Prezenter wiadomości? Nie, no ty będziesz politykiem. Ale właśnie, miałeś ćwiczyć e, pisanie. Kalliope ma ochotę... Aha, nauczyła się już. Okej. Czy ty będziesz chciała się nauką zajmować, Kalliope? Jest! O matko, udało się! Ale się cieszę. Weź sobie placek dyniowy i pójdziesz do spania. Jezu, już tyle godzin! A wy co? No, generalnie poczekamy, aż Tauriel urodzi i nowa rodzinka się wyprowadzi. Z tym, że brakuje im trochę simoleonów na kupno domu. Nie chcę tutaj oszukiwać, a w ogóle pewnie już zauważyliście, że mamy siedemdziesiąt siedem tysięcy simoleonów. Po prostu sprzedałam wszystko, co mieliśmy w wyposażeniach. Wszystko, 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 co było niepotrzebne. A i tak nam brakuje jeszcze paru tysięcy. E, także ta kaska nie będzie przeznaczona tutaj dla nas, tylko właśnie dla Tauriel, żeby mogła się urządzić.
A no i właśnie, Izyda będzie musiała jeszcze przecież przyjąć prezenty. A, no i jeśli chcielibyście pobrać między innymi tą ślicznotkę, Kalliope, jest już dostępna na The Sims trzy kropka com. Wrzuciłam na giełdę wymiany. Na ten moment jest dostępna Kalliope i Arysteusz, jeszcze w wieku młodego dorosłego, ale już właśnie na samej końcówce. Z tym, że mm, cały czas męczę się z wrzuceniem pozostałych osób z tej rodziny. Pomijając Dorotę, bo ona jakby nie wchodzi tutaj w skład. Niestety, ale występuje jakiś błąd w systemie i po prostu ta trójka nie chce mi się wysłać. Ej, co wy tu robicie? E, Basia, czemu przyniosłaś swoje dzieci? Aha, bo przecież Dorota jest opiekunką. O matko bosko, to ja nie wiedziałam, że te dzieciaki będą tutaj u nas. Czekaj. A, matko bosko. Nakarm go. A temu zmień pieluszkę. <laughs> O kurde. To teraz będziemy mieć stado dzieci. No nieźle. Wiesz co, to ja nie wiem, czy ty będziesz chciała zostać opiekunką. E, Tauriel dokończy gotowanie.
Geras rozmawia z przyjaciółmi. Kalliope. Jakie ty masz oceny? <gasps> Ło! Odrabiaj lekcje. A później możesz się zapisać, słuchaj, na, do tego klubu nauki. Na zajęcia pozalekcyjne. Nie, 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 ty wiesz, powinnaś mieć dobre, dobre oceny. Co ty potrzebujesz? Dobra, zaraz cię wykąpię, no. Albo zmień brudną pieluszkę. O. Tauriel, a ty? Słuchaj, weź prysznic i idź łowić. No bo co masz robić? To ty wiesz co? Zajmij się alarmem. I musimy patrzeć, czy nie masz tych sytuacji kryzysowych. I przy okazji <laughs> patrzeć też tutaj. Nie, powiem ci, że po tym dniu, Dorota, stwierdzisz, że to ci się nie podoba. Nabierzesz małego doświadczenia przy dzieciaczkach, ale wiesz. E, nie mamy na to miejsca. A ty jak sobie fajnie siedzisz tutaj. <laughs> Okej, idź ugaś. Szybciutko lecisz. Gaś płomienie. Ojejku, biedne koteczki tutaj są. Ej, a może by tak adoptować? Ej, patrzcie, ja nie rozumiem tego. W sensie tych ikon na mapie. Czemu to się tak dzieje? Żaden inny sim po prostu nic nie widzi, tylko Izyda. No i jak, jak żyć, słuchajcie? To i tak, że ona y, ma to odblokowane. To jest jakaś twoja kuzynka albo coś? Okej.
Boy.
<laughs> Ale ona jest chyba spokrewniona z Kalliope. Tak mi się wydaje. No nie wiem, no to gadaj z nią. Albo sobie konserwuj wóz strażacki.
Furby Gooble.
Ej, dobra, w sumie te dzieciaki nawet nam nie przeszkadzają.
Meeple Boosie?
O, pirat coś specjalnego znalazł. <gasps> Hydrant kamienny! Okej, ale ty musisz poprawić e, te oceny, także wiem, że jesteś zmęczona, ale odrabiaj lekcje. A kiedy ci ludzie po te dzieci przyjadą? Do której ty pracujesz? Do dziewiętnastej. No to jeszcze godzinę. Spoko, te dzieciaki się tutaj sa- same sobą zajmą jeszcze przez ten czas. Okej? Idź od razu. E, Izytka, a ty proszę sprzedaj i maluj sobie jakiś tam duży obraz. E, bo malowanie i tak musisz też osiągnąć na full. Gdzie ty masz to malowanie? No. Super. No to idź spać dalej. <laughs> Wiedźma sobie słucha radia w ogóle, super. Sama sobie włączyła kawałek, który lubi. Jezu, ile wiewiórek nam się tutaj przy tych liściach zrobiło. No kot by się przydał. O, Kalliope. E, zajmij się troszkę piratem. Samotny jest bardzo. Tylko że on nie da ci się pewnie e, wykąpać, więc będziesz miała pchły za chwilę. Kto już na komputerze siedzi? Arysteusz. Co? Mamy złapać gnomy. Inwazja gnomów. Ej, nie widziałam jeszcze takiej sytuacji. Ale gdzie są te gnomy niby? O kurde. Nie wiem, no nie widzę ich, więc na razie zbieraj po prostu. Taka inwazja, że żadnego gnoma nie ma. Chyba że gdzieś w krzaczorach one będą. Okej, zresetowałam tą parcelę. Ej, no ale co miałam zrobić? Nie było tu żadnego gnoma. Dobra, teraz to już wiesz co. E, pojedź sobie do tej remizy, słuchaj.
I proszę cię, konserwuj swój wóz strażacki. Zostajesz dzisiaj e, w remizie. A ja muszę przejść do innych teraz. O nie, jeszcze atak zombie. E, Kalliope, wiesz co? Właśnie, przygotuj coś. Podaj obiad. No tą surówkę niech będzie. Przygotuj... E,
Wezel.
karma zwierzęca z ryby.
Trobum.
Dasz piratkowi. Psa. No nie. O nie, nie, nie. Czegoś takiego to ja nie będę tutaj tolerować. Eee, wzmocnienie zgań za to, że jest świniakiem. I proszę ja ciebie, e, wykąp go.
Redige Miza.
Dobra. Izyda, ty się wybierz na festiwal zimy. No, a później sobie kupisz jedzenie i rób sobie co chcesz. Kto to znowu łowi? Tauriel! <laughs> Mogłam się spodziewać, tylko ona ma takie zdolności, że przez taflę lodu się przebija wędką. Gdzie te dzieciaki? Zmień brudną pieluszkę. A drugi dzieciak jest gdzie? Tutaj. Nakarm. Okej. Alarm wam nie bardzo działa, trzeba by go naprawić. O nie, znowu te gnomy. O, ale dobra, mamy. Złap. Złap. Trzeci. Matko, jakie to... <laughs> Jeszcze jeden jest. Ej, złapże go. O, i tu jest jeszcze jeden.
Okej, macie więcej, ale trudno. Czyli tam ewidentnie ostatnio było coś zbagowanego. Wiesz co? O, ktoś tam inny już naprawia alarm, więc ty dalej... E, wóz. Dobra. E, Kalliope, ty sobie szybki prysznic możesz wziąć i proszę ja ciebie, odkrywaj eliksir. Ty będziesz miał dzisiaj urodziny, ale ćwicz przemowy. Ile masz przyjaciół już? Czyli trzech ci się zalicza. Czy dwóch? Dwóch się zalicza. Potrzebujesz jeszcze jednego spoza naszej rodziny. Tauriel, ty sobie coś zjedz. Ojej, jak koń głowę ci położył na ramieniu podczas łowienia. Ty jak za tobą podąża. <laughs> Czy on chroni ciebie i twoje maleństwo? A ty, Izyda, miałaś się przebrać. W sumie wiesz co, Izytka? Sprawdźmy, czy nie ma gdzieś tutaj e, zwierząt do adopcji. Ło! Okej, dzieciaki ładnie siedzą i odrabiają lekcje. O nie! Tauriel!
Hmm.
Co się stało?
Ugh.
Izyda, ty jak nie masz co robić, to maluj. Albo nie, bo ty chcesz tą wynalazczość poprawić, to możesz sobie e, wynajdować. Okej, Geras ma urodziny, staje się dorosłym, młodym dorosłym. Sprawdźmy. <laughs> Nie znosi sztuki. E, weźmy coś, co ci pomoże w karierze. O właśnie. A może ty byś poszedł na studia, co? Dobra, weźmiemy charyzmatyczny. No to słuchaj, w następnym odcinku cię wyślemy na studia. Tak, kariera polityczna to jest to, co, co ty chcesz w życiu robić.
Okej, Geras wygląda super. Podejmij sobie karierę polityczną. <gasps> Dziecko w drodze! <laughs> Kochanie, do szpitala. Szybciutko do szpitala. Nie wiem, czy to właśnie przez to, że modem ta ciąża była jakby wywołana, bo inaczej się nie dało, czy dlatego nie mam możliwości... W sensie ona nie chciała mieć żadnej płci konkretnej dziecka, bo jak próbowałam wcześniej, zaciążyłam ją jakby bez udziału Doroty, to chciała mieć synka, więc ciekawe, czy tym razem się też jej uda.
Weź porozmawiaj z tą babą, żeby przestała śpiewać. Chyba nie da rady. E, to wracaj do domu. Kalliope misia, a ty... Weź już skończ, co? Dziewczynka! O, szkoda, że tutaj się nie da e, hmm, losować imienia. Słuchajcie, dzisiaj są e, imieniny na przykład Laury. Laura jest od drzewa laurowego, więc imię jak najbardziej ziemne. Szalona nie cierpi <laughs> przyrody. Nie, wiesz co? Możesz być leniuchem i być przyjacielska. Jasne. Um, tylko coś jakby... Okej, rozumiem, że twoje dziecko się za tobą ciągnie. Okej. <laughs> Co to się stało? Nie! <laughs> My God. I gdzie położysz? No, piękną masz córkę. Muszę przyznać. Tauriel. <laughs> Nie! No. Dlaczego to się tak zrobiło? Ja nie chcę, żeby, żeby to, to dziecko miało buty. <laughs> Dobra, pokaż się, dziecinko. Po kim ty masz oczy? Chyba po Dorocie. To wygląda po prostu, jakbyś miała rękawiczki. No i dobra. E, nie ma na co czekać.
Tauri zabiera swoje ryby. E, zgubiłam się w tym domu. I się wyprowadza. Tylko jeszcze jakbyś tak e, zebrała gotówkę, sprzedasz to, co złowiłaś, bo całą kasę im jakby przekażemy. Z Laurą i z Dorotą. I słuchajcie, tutaj przygotowałam im. Ale czemu nie mogę tu? osiemdziesiąt osiem tysięcy, a wy macie ile? Czy brakuje wam kilka stówek na to? No to czekaj, to jeszcze coś sprzedamy. Dorota, Laura. Okej. No to wam tego nie urządzę teraz. Ale w zasadzie mogę wam Motherloda wpisać i tyle.
Laga. Oh,
No, zabieraj dziecko i sobie idźcie. Tak, e, specjalnie umieściłam im dom na wyspie, żeby zewsząd był dostęp do ryb dla Tauriel. Dom jest naprawdę ładny. Oczywiście pobrany e, gdzieś tam z internetów. Tylko że pusty. Może im kiedyś umebluję, ale zobaczcie, jaki ma potencjał. Nasza rodzina powinna mieć coś takiego. Takiego, wiecie, przestronnego. Ale ja nie umiem w budowanie, więc trudno. A tymczasem e, wracamy do wężowników. I w ten sposób, kochani, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Dość sporo się wydarzyło. W końcu mamy odrobinę mniej simów do ogarnięcia, więc powinno pójść odrobinę łatwiej i szybciej przede wszystkim. W następnym odcinku postaramy się skończyć już też Arysteusza, bo ile mu zostało? No jeden poziom, żeby wbił i tą charyzmę do końca, więc będziemy po prostu cisnąć u niego. No i tyle. Jeśli się wam podobało, zostawcie subskrypcję na kanale i w ogóle wiecie co robić. Całe to bla bla bla. <laughs> No i tyle. Pa! <laughs> No cześć.